Siemanko, poniedziałkowy, mroźny poranku. Witajcie widzowie w nowym vlogu. E, teraz rzek jest tu, na dzikich terenach Chropocowa, a wieczorem beda w dość ciepłych krajach. Serio, polecimy tam samolotem. Ale najpierw muszę udać się do nory. Teraz spróbuję zrobić takie przejście, którego żech dawno nie robił. Jak to było? To było tak, że jeszcze te rzeczy. O, właśnie. To są właśnie te wszystkie rzeczy, które z nami polecą. I tu jest tak. Jedna z ważniejszych do mnie rzeczy, czyli montaż. Fuck. Tury niezapłacone. Lacie, specjalne trampki do wspinaczki, kapelusz poszukiwacza przygód, zestaw do wyciągania kleszczy, lina B N T Special, lina B N T Classic, worek na te liny, tejpy wspinaczkowe.
Pas B N T, jedna latarka, druga latarka. Tu jest jeszcze Nikon P tysiąc, ten, który dysponuje takim ogromnym, y, zbliżeniem optycznym. Tu jest funkelnówka Mavic dwa Zoom z kontrolerem, z baterią, z ładowarką. Tu jest od Mavica młodszy braciszek, nie latający, D J I Osmo Action. Statyw Manfrotto B trzy, GoPro Max, GoPro osiem, GoPro siedem, GoPro sześć, statyw typu Gorilla Pod, zapasowe baterie do GoPrówek, zapasowa bateria do Nikona, mini powerbank, mocowanie kamery na łeb, okablowanie ogólne, zestaw już nie takiego małego jerbiorza, przyrząd do podchodzenia po linie, przyrząd asekuracyjno-zjazdowy, karabinek jeden, karabinek drugi, kawałek repa, super wytrzymały pas, super wytrzymały hak, magnezja, kółko na huśtawki i uprząż. I już, to wszystko.
Poczekaj, jeszcze to.
Jeszcze coś.
Jeszcze Racera zabieramy.
Mamy dwa drony.
Dwa drony.
Ta torba idzie do luku. To idzie ze mną na pokład. Już godzina trzynasta trzydzieści. A to znaczy, że jest mało czasu, także jadymy.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć.
Aha.
Nie powinno być.
Dowód osobisty? Tak. Specjalna torba na baterię. Z czego ta torba jest?
Ja nie wiem. Ale ponoć jak się zapali, to się wszystko dusi w środku i stopi.
Czyli to jest taka torba antypożarowa, tak?
No.
Bagaże odprawione. O, Konrad, cześć.
Co tam słychać, Marcin?
A, lecimy. Ty też tam lecisz?
No nie wiem, czy tak...
Chyba nie. Dziękuję.
Patrz, jak upychają ludzi.
Nie, bo Daniel mówi, że go przeraża ten samolot, a ja mówię, że nigdy nie leciał chyba w Gliwicach, na strefie Silesia w takim razie, nie?
Operated by Bus Airlines for ryanair this service to Catania. If your device don't have these functions, should be switched off and remain switched off for the whole.
Przed nami dwie i pół godziny lotu.
Na pokładzie znajdują się cztery główne wyjścia, dwa z przodu kabiny, jedno po lewej stronie i drugie po prawej oraz dwa z tyłu kabiny, jedno po lewej stronie i drugie po prawej. W środku kabiny
piętnaście minut do lądowania.
Ma zaszczyt Państwa powitać w Katanii, gdzie czas lokalny to osiemnasta czterdzieści pięć.
Dolecieliśmy bezpiecznie.
O kurde, panie, coś ty tam wziął, chłopie.
To przyjechało z nami z Chropocowa. Teraz temat nasza nowo pożyczona fura.
Bo widzę, że tu są loga jeszcze na tych. To chyba musimy szukać naszego loga. Naszej firmy.
Podróżuj z człowiekiem z D T dwadzieścia cztery.
Tak jest. To jest kurwa automat.
Podobał mi się.
To jest w automacie.
To jest automat?
No. Teraz zadaj mi pytanie. Daniel, czy umiesz jeździć automatem?
Daniel, czy umiesz jeździć automatem?
Stary, jasne, że umiem.
Daniel umie jeździć wszystkim, co jeździ.
Kurwa stary, zawsze chciałem się przejechać automatem.
Tak?
<laughs> Nie no, jeździłem, ale się śmieję, nie?
A ty nie...
Jo rozjeździł i powiem wam, że nie było to łatwe.
Aha. Nie no, trzeba, trzeba się nauczyć.
I, i od razu cofałem na wstecznym pod górę i obok było w chuj, bo z koncertu odwioziłem gwiazdy, nie? I pierwszy raz automatem jechałem wtedy.
Czekaj.
Wajcha gdzie jest? Od boku nie ma?
Aha. D do przodu. Aha, i potem zmieniasz sobie jeszcze na manual. Ma manetki, pięknie! E, Navigation Incorporation, te sprawy.
Dobra, przed nami półtorej godziny drogi do hotelu.
Masz wyznaczone?
Dobra, to teraz się fajnie jedziemy naszą nową pożyczoną furą. Ja robię cięcie i odpalamy kamera w jakimś ciekawym miejscu.
Ciekawe miejsce. Jest tu, jest tu fajne miejsce, nie?
Tu jest fajne miejsce.
No. Nie, a tak na serio to fajne miejsce jest tam, za oknem. Generalnie to przylatujemy tu z uwagi na pewien dwustodwudziestometrowy czerwono-biały stalowy obiekt. Ten obiekt widać właśnie tu za oknem. Powiem wam ino tyle, że przed chwilą my byli właśnie e, u podstawy tego obiektu, obczaić, jak to wszystko tam wygląda, i wygląda bardzo obiecująco. Wydaje mi się, że to jest taka okolica, że nie będzie większego problemu ze zdobyciem tego obiektu. A jak to będzie w rzeczywistości, to dowiemy się w następnym odcinku albo za dwa odcinki. Jeszcze nie wiem. Teraz to biera się za montaż. No i na koniec jeszcze, żeby ten odcinek nie był taki krótki, mogę wam na koniec jeszcze odtworzyć ujęcia z udziałem was samych, z udziałem widzów, którzy odwiedzili ostatnio nasz sklep. No i na trzy wjeżdżają te ujęcia ze sklepu. Raz, dwa, trzy.
Dzięki.
Cześć Szymon. Siemanko Bartoksan z kanału Bartoksan.
Cześć.
Cześć Dorian.
Kuba.
Z Białegostoku, z Białegostoku na Cornych Ropoców.
Od razu ostrzegam, bardzo ciężko tu dojechać.
Dawid.
Cześć Alan.
Hello. Dzięki.
Grzegorz. Dzięki, cześć.
Siema, Adam.
Co tam Adam w Norwegii?
A w porządku. Przyjechałem po yerbę do ciebie, chłopie, i...
Z Norwegii prosto.
<laughs>
Cześć Wiktoria. Dzięki.
Siemano.
Siema. Cześć Wiktor. Cześć.
Pyk, pyk.
Pozdro. Pozdro.
Bum, nie?
Cześć, Marcin.
Michał?
No, w przypadku hopów to jedno podciągnięcie, pół procent e, zniżki, a w przypadku dziewczyn jedno podciągnięcie, e, jeden procent zniżki.
No. Okej.
Do prostych łokci, broda nad drążek e, i bez kopania nogami, nie?
No. No. Aha.
Co, walczysz o rabat?
Ja.
To lecisz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Piąteczka, no. Sześć. Zagięłaś wielu facetów już. Siedem. Dobrze. Siedem procent rabatu na czekolada.
Jeszcze na Ale bez śmiechu i...
Dawaj młody.
Raz. O kurde. Dwa. Trzy. Cztery.
Dalej.
Pięknie, w pełnym zakresie, no stary.
Ty.
Pięć. Sześć. Siedem.
Dawaj do dychy.
Osiem. Dobrze.
Jeszcze dwa.
Lecisz.
Dwa, jeszcze raz.
Dziewięć. Broda nad drążkiem była.
No i dziesięć.
Elegancko, stary.
Dawaj, jeszcze pięć. Uważajcie na tego małego tam.
Jedenaście. Dobrze, dobrze. Dobry wynik. Piona, stary. Wiesz, rabat.
O, o, teraz tak, nie? Lepiej.
Nie, nie, nachwyt, nachwyt. No i lecisz. Raz. Dwa. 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 Trzy. Cztery. Pięć. Wzorowa piątka. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Dwadzieścia. Elegancko. Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia dwa. Wszystkie czyściutkie. Dwadzieścia trzy. Dwadzieścia sześć. No, już zniżka jest taka dość konkretna.
Ach, nie pójdzie.
Dobry wynik, stary. Dwadzieścia sześć.
No.
Co? Poczekaj, zrobimy jeszcze tak może. A to tak się robi takie panoramy wysokiej rozdzielczości. Wszystkiego dobrego.
Śpij, kociku, śpij.